W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Gdy anioł przemówił do niewiast, one pospiesznie oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: rozpowiadajcie tak. Jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdy spaliśmy. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak ich pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. Moi kochani, w tym krótkim fragmencie Ewangelii mamy zestawionych ze sobą właściwie dwa świadectwa. Świadectwo prawdziwe i świadectwo fałszywe, czyli kłamstwo. Niewiasty, które zobaczyły Chrystusa zmartwychwstałego, są świadkami Jego zmartwychwstania i dają prawdziwe świadectwo. Zostają posłane do uczniów, ażeby mówić o Chrystusie. I żołnierze przekupieni przez starszych dają fałszywe świadectwo, tak ażeby odwieść od wiary. Jak rozpoznać prawdziwe świadectwo od fałszywego? Rozwiązanie jest bardzo proste. Jeżeli się idzie za prawdziwym świadectwem, to dochodzi się do tego, że rzeczywiście się Chrystusa poznaje. Słyszymy, że Pan Jezus obiecuje niewiastom: uczniowie, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Jeżeli się wypełnia to, co mówią prawdziwi świadkowie Jezusa, świadkowie Jego zmartwychwstania, świadkowie Jego miłości, to samemu przez czystość serca i miłość można Pana w życiu dostrzec. Tak różni się człowiek wierzący w Chrystusa, który wierzy prawdziwemu świadectwu w Kościele, od człowieka, który idzie za bałamutnymi kłamstwami podszywającymi się pod świadectwo. Panie Jezu, daj, abyśmy mogli Ciebie wyraźniej widzieć i dziękuję Ci za to, ilekroć dałeś nam siebie poznać przez różne wydarzenia w naszym życiu, aby umocnić naszą wiarę i abyśmy jeszcze mogli dawać większe świadectwo Tobie przez miłość. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.